Cześć, z tej strony Tomasz Rudnik, jestem twórcą Akademii Rekrutacji. Dzisiejsze wideo będzie o powrocie do korzeni. Dlaczego to wideo nagrywam na ten temat, dlaczego nagrywam to w lesie, zaraz stanie się jasne. Natomiast najpierw tło. W całej swojej karierze, w dużej części mojego życia, jeżeli spotykałem się z jakimś problemem lub zagadnieniem, zawsze starałem się dojść do sedna, dociekać, ale dlaczego? Jeżeli dostawałem jakieś rozwiązanie, które na przykład działało słabo lub względnie, dociekałem, ale dlaczego w ten sposób sugerujesz, prawda? Żeby odgarnąć kolejne warstwy, żeby dotrzeć do samego dna, odgarnąć muł, dotrzeć do skalistego dna, na którym można byłoby się oprzeć i w przewidywalny sposób zbudować kolejne rozwiązania. Więc mówiąc w ten sam sposób o rynku pracy, też warto dociekać, warto odzierać mity z ich warstwy, żeby dojść, gdzie tutaj jest sedno. Mitów jest cała masa, na przykład, że CV musi mieć dwie strony, że trzeba ćwiczyć scenki rozmów kwalifikacyjnych, bo bez tego nie będzie sukcesów, prawda? Warto zawsze dociekać i zadawać pytanie, ale dlaczego? Co jest poniżej? Co jest tym skalistym dnem? I na przykład w kontekście rekrutacji, zarówno przy mojej pracy headhunterskiej, jak i pracy w korporacjach, najtwardsze skaliste dno, jakie znalazłem, to fakt, że twoi potencjalni szefowie, czyli ludzie, którzy mogą cię zatrudnić, oni odpowiadają za pewien wynik, za pewien profit and losses, prawda? Straty i zyski. W związku z tym najszybciej do nich przemówisz, jeżeli twoja komunikacja cała będzie oparta właśnie o to, czyli przetłumaczysz twoje kompetencje na język finansów, pokażesz, że poprzednim firmom się opłaciło zatrudnienie ciebie i w związku z tym powstanie predykcja, że możesz to w nowej firmie powtórzyć albo nawet i rozwinąć z takim samym rezultatem, być może i większym. I w oparciu o to założenie zbudowałem całą Akademię Rekrutacji, która od 2012 roku pomaga kandydatom zdobywać pracę. Skuteczność jest przeogromna. Ja sam jestem zaskoczony, jak przez te lata skuteczność zdążyła się wypracować na wysokim poziomie i jeszcze na nim utrzymać, prawda? Natomiast dlaczego to wideo nagrywam w lesie? Parę lat temu z paczką moich przyjaciół wybraliśmy się na szkolenie survivalowe. Organizowała to grupa Survival Tech, gdzie spędziliśmy 2 dni przy minus 8 stopniach, nocowaliśmy w lesie, w śpiworach przed ogniskiem i w trakcie tego szkolenia też zostaliśmy odarci z mitów na temat survivalu. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli prawdopodobnie u Ciebie jest tak samo, że jeżeli słyszysz hasło survival, to masz na myśli telewizyjne postacie, na przykład Bear Grylls, który zrzucony do dżungli poluje i właściwie tam zakłada nową cywilizację. Natomiast na tym szkoleniu odarto nas z mitów właśnie tego typu, mówiąc, że survival to jest sytuacja, w której jesteś absolutnie w 4 ciemnych literach i musisz sobie poradzić, po prostu przeżyć, żeby nie umrzeć z wychłodzenia, zasygnalizować swoją pozycję. Absolutnie zapomnij o jakimkolwiek polowaniu, a już tym bardziej nie w polskich lasach, gdzie zwierzyny jest generalnie mało. Zrób to, co potrafisz najlepiej w kontekście tego, żeby ktoś cię mógł odnaleźć, a ty żebyś mógł przetrwać. Koniec tematu. Natomiast Jeżeli mówimy o rzemiośle leśnym, tak zwanym bushcrafcie, do tego możesz się przygotować, zdobyć umiejętności, zdobyć sprzęt, przetestować to wszystko, tak żeby mieć przyjemność z obcowania w naturze, choćby nauka rozpalania ognia, nauka pozyskiwania wody, filtrowania jej, tak żeby nie musieć targać ze sobą na przykład na wyprawy bukłaków z 10 litrami. Te umiejętności się przydają. Natomiast łącząc to z rynkiem pracy i obserwując działania kandydatów, mam wrażenie, że większość ludzi uprawia na rynku pracy survival. Czyli rzucają się albo są rzuceni, kiedy na przykład dostają wypowiedzenie. Są rzuceni w sytuację, gdzie nie ma ani przygotowania, ani umiejętności, ani sprzętu, tak tutaj mam na myśli wiedzę konkretnie w tym przypadku, i próbują ugrać wysokie stawki w bardzo trudnym środowisku. Natomiast gdyby poczynili przygotowania, wyposażyli się w wiedzę, w umiejętności, przetestowali to raz, drugi, na przykład chodząc na takie próbne rozmowy kwalifikacyjne w trakcie, kiedy absolutnie nie szukają pracy, to wtedy, kiedy zajdzie pilna potrzeba, bo właśnie na przykład zostało wręczone wypowiedzenie, to są w stanie takie osoby zrobić niemalże coś na kształt blitzkriegu, wojny błyskawicznej na rynku pracy, poodzywać się do odpowiednich ludzi, sprzedać dobrze informacje na swój temat, swojej opłacalności i stworzyć predykcję dobrych wyników w nowym miejscu pracy. To wszystko jest możliwe, prawda? Natomiast to wymaga, żeby nie zostawiać niczego na ostatnią chwilę, żeby nie żywić przekonania, jeszcze z tym zdążę, bo każdy z Was kiedyś pracę zmieni. Czy to będzie za rok, za dwa, za cztery, to jest naprawdę nieistotne, bo ten moment jest przyszły, pewny. W związku z tym można już teraz wyposażyć się w pewne umiejętności, przetestować je nawet w wąskim zakresie w praktyce, bo może się okazać, że na przykład w trakcie tych testów nawet możesz dostać jeszcze ciekawszą ofertę pracy niż ta, którą masz obecnie i wtedy będziesz mógł rozważyć, czy jest sens zmieniać, czy też nie. Natomiast zawsze, uniwersalnie, właściwie w każdej sferze życia, jeżeli jest sytuacja, w której masz ciśnienie, jest wiele na szali, możesz bardzo dużo stracić, to akcje ludzi, działania ludzi ograniczają się do schematów, które znają, schematów sprawdzonych sprzed lat na przykład. A okazuje się, że myśląc o obecnym rynku pracy, większość z tego teraz się nie sprawdza. Więc czyniąc pewne zaniechanie, które właściwie jest nawet zaniedbaniem, że nie interesowałbyś się tym, jaka jest skuteczność, jak to podwyższyć, czego potrzebujesz się nauczyć, żeby tę skuteczność mieć, wykorzystać wszystkie możliwe kanały dotarcia do pracodawców, do potencjalnych szefów, do ofert, Jeżeli tego typu rzeczy zrobisz, śpisz spokojnie, prawda? Także moje przesłanie dla Ciebie. Przestań uprawiać survival na rynku pracy, zacznij uprawiać bushcraft, czyli rzemiosło. Przygotuj się, przeanalizuj swoją pozycję, swoją sytuację, rozejrzyj się na rynku, jakie są firmy, dla których może byś chciał pracować. Może są to Twoje firmy marzeń, do których na przykład ścieżka wiedzie nieco dłuższa niż ta możliwa tylko na przykład przez ogłoszenia, kiedy już masz wręczone wypowiedzenie. Więc z tą myślą Cię zostawiam. Jeżeli będziesz potrzebował wsparcia, są już gotowe projekty Akademii Rekrutacji. Wystarczy, że wejdziesz na stronę www.akademiarekrutacji.pl, przejrzysz, zapoznasz się być może najpierw z gratisowymi wersjami materiałów, potem być może się wyposażysz w pełne wersje projektów szkoleniowych. Jedno jest pewne. Najlepiej przygotowani to są ci, którzy przechodzą zmianę najłagodniej, najskuteczniej i mogą wynegocjować najlepsze warunki końcowe. Kiedy nie ma ciśnienia, kiedy masz swobodę porozmawiania z firmami, z pracodawcami i dzięki temu podejmujesz w pełni wyedukowaną, świadomą i pozbawioną ryzyka decyzję. Z tą myślą Cię zostawiam. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia przy kolejnych materiałach. Dzięki.